Hejka, tutaj Lumi, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj bardzo serdecznie chciałabym pozdrowić Mikołaja Hojdę i Zuzannę Stankiewicz. Bardzo Was pozdrawiam, a jeżeli chcecie, abym w następnym odcineczku pozdrowiła Ciebie, wystarczy, że klikniesz subika z dzwoneczkiem, zostawisz komentarz pod filmem, pozdrawiam i oczywiście musisz dać łapeczkę w górę. A dzisiejszy challenge łapeczek w górę to niech będzie 5000 i uwaga, uwaga, właśnie wyszłam ze schroniska powyprowadzać pieski, a jeżeli wy macie pieski, możecie napisać, jak się wasze pieski wabią. A teraz będę szła sobie po prostu do domku, poćwiczę, zjem sobie coś.
Halo, halo. Dzień dobry.
O!
Witam.
Ojejku, a kim ty jesteś? Kim ty jesteś? O co tu chodzi?
Słuchaj, mam dla ciebie, stój dziewczynko, mam dla ciebie propozycję nie do odrzucenia.
Nie, ja zwiewam, co? O co?
Otóż szukam koleżanki, tak.
Do mnie?
Czy zostałbyś moją przyjaciółką? Słuchaj, ja czuję się taki samotny, mimo że jestem, słuchaj, taki wielki i tak dalej. Ja rozumiem, że możesz się mnie wystraszyć. Ej, nie bój się, chodź tutaj szybko, słuchaj.
Schowam się mu. Ale ja się ciebie boję.
Proszę cię, żebyśmy zostali przyjaciółmi. Ja cię będę chronił, ty mnie będziesz chroniła, będziemy się razem wspierać. Co ty na to?
Ej, ja myślę, że niestety, ale takie coś nie jest do zrealizowania. <gasps> Co ty zrobiłeś?
Słuchaj, nie podnoś mi ciśnienia, dziewczynko.
O nie, słuchajcie, słuchajcie, zwiewam do domu.
Ogólnie to jest propozycja i to jest pytanie retoryczne. Masz zostać moją przyjaciółką i to nie jest pytanie, masz zostać po prostu.
Niestety, do widzenia. Drzwi od domku zamykam.
A, czyli tu mieszkasz, tak?
O nie, on teraz będzie wiedział.
Dobra, to wiem, gdzie mieszkasz.
Ej, ale słuchaj, słuchaj, pogadamy, poczekaj, bo pewnie ty mnie dobrze słyszysz, bo jak jesteś taki duży, to masz bardzo dobry słuch. Poczekaj, ja pójdę na balkon i ja ci coś powiem, dobra?
Ale ruchy, ruchy, bo słuchaj, bo wiesz co, bo moja propozycja tutaj jest nie do odrzucenia już?
No, czekaj. No.
Już widzisz tutaj mnie?
No jestem, słuchaj, powiem ci jedno, nie będę twoją żadną koleżanką.
No.
Co ty? Ej, przestań, mój domek.
Nie będziesz? Na pewno?
Nie, oczywiście, że nie będę. Nie, nie będę twoją koleżanką i przestań mi dom. No nie, o nie, no zobacz. Dobra, poczekaj, czekaj, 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 czekaj.
Słuchaj, to jak decyzja? Dogadamy się jakoś, czy się nie dogadamy?
Wiesz co, przyjdź za 5 minut, ale please nie rozwalaj mi domu, bo co? No przestań.
Dobra, słuchaj, umówimy się tak. Masz 5 minut.
No.
Jeśli w przeciągu 5 minut nie podejmiesz decyzji, wrócę tutaj i wiesz, co zrobię z twoim domkiem.
Ej, no ale przestań, nie możesz tak rozwalać mojego domku.
Także pozdrowionka. A twój jeszcze PS, twój ochroniarz się do niczego nie nadaje.
<laughs> Słuchajcie. Co?
W ogóle się cię nie obronił przed moim tutaj nadejściem.
Ochroniarz, ja ci powiem tylko jedno. Zostajesz zwolniony. Zobacz, jakie straty ma mój ogromnie wielki, piękny dom. To jest tragedia. Wiecie co, słuchajcie, ja się po prostu muszę schować. Czekajcie, ja się ukryję tutaj i powiem wam, że o, w ogóle jak tu śmieszne, nie wiedziałam, że tu szafki tak nie ma. Słuchajcie, ja się boję, co ja mam zrobić? Nie chcę być jego koleżanką.
Ej, co się tutaj stało? Lumi, gdzie jesteś? Ej, co jest grane?
O nie, ja się boję, słuchaj.
Ochroniarz, do czego tu doszło? Ej, czego ty się boisz? Gdzie ty, co ty w ogóle tutaj, co narobiłaś tutaj, Lumi? Co tutaj chodzi?
King Kong? To King Kong zrobił.
Jaki King Kong?
No King Kong tu był.
King Kong?
No?
Co, że ten goryl wielki taki przyszedł tutaj i nam zniszczył dom?
No, powiedział, żebym była jego koleżanką. No mówię mu, no chyba zgłupia, żebym była tą koleżanką. I powiedział, że mi rozwali dom i za 5 minut tu wróci.
Ej,
Co ja mam zrobić?
ja... Słuchaj, no to może po prostu zostaniesz tą jego koleżanką. Przecież ten dom jest w ogóle teraz cały zmasakrowany. Jak my mamy tutaj mieszkać? Słuchaj, przecież tu zimno będzie.
Ty chyba...
Tu w ogóle, ten dom już w ogóle się nadaje cały do remontu. Co my teraz robimy? Musimy znaleźć jakąś kryjówkę i się schować przed nim.
No, to wiesz co, ja bym myślała, że to będzie dobry pomysł, ale słuchaj, ja nie będę koleżanką King Konga, więc wiesz co, zwiewajmy stąd, bo nam zostało gdzieś 3 minuty po prostu.
Ty, a czemu ochroniarz tutaj w ogóle nie obronił nas przed nadejściem King Konga, co?
No bo ochroniarz ogólnie się zakochał w tej dziewczynie, co ci się kiedyś podobała i on tylko śni o niebieskich migdałach po prostu, więc idziemy do sklepu.
Dobra, słuchaj. Skoro tutaj w naszym mieście gratusuje właśnie King Kong, musimy się przygotować. Musimy mieć, wiesz co, zbrojki, musimy być przygotowani.
Dzień dobry!
Dzień dobry, witamy tutaj pana i musimy, słuchaj, mieć schronienie, co najważniejsze.
No. Dobra, dzień dobry, bo wie pan co, bo King Kong mnie zaatakował w domu i potrzebujemy coś ekstra super, żeby się ochronić.
Tak? No co ty nie powiesz?
No.
No zawsze na ostatnią chwilę do mnie przychodzisz. Właśnie wiedziałem, że King Kong tutaj nadchodzi i się trochę już przygotowałem. Zostały dla was same ostatki, dlatego zobacz, co zostało w skrzyni i tylko to możesz sobie wziąć, no.
O. Tylko tak malutko, tylko jakieś laserki.
No jest lasery, TNT, zapalniczki. Niestety nie mamy już żadnych zbroi, także tak ci nie pomogę. Lepiej radzę wam się schować.
A to wie pan co? Ja panu zapłacę tutaj materiałami, które ja mam ogólnie.
Znajdźcie tajną bazę.
Wezmę sobie jeszcze to i to.
Dobra.
No to...
Ale zamykamy za 2 minuty, to proszę się spieszyć.
Do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia, do widzenia. Ty, GPlay, chodź no tu, słuchaj, nie mamy żadnych mieczy, po prostu nie mamy nic.
No.
Co mamy zrobić teraz?
Słuchaj, nie wiem, musimy się schować, musimy znaleźć schronienie, musimy się schować. Ten dom nie nadaje się, jak widzisz, King Kong bez problemu sobie poradził po prostu, żeby się przedostać i przeforsować po prostu mury naszego domu, dlatego teraz musimy znaleźć, słuchaj, jakieś inne schronienie.
O, jajko, jajko, ja zbieram jajko.
No to masz, no to masz, no to masz, masz, masz.
Ej, zabrałeś mi, o nie, <laughs> haha, korka.
Ty, dobra, dobra, musimy się skupić.
<laughs> Dobra, no,
Słuchaj, a co myślisz w ogóle o domku? Bo mamy dwie opcje. Możemy albo zamieszkać tam, tam był taki domek bedrockowy.
no,
Pamiętasz, kiedyś robiliśmy taką bazę bedrockową obok sąsiadki, a druga opcja to na przykład domek na drzewie.
tak, no,
Może widzowie by nam doradzili, czy lepiej przed King Kongiem schować się na drzewie, w domku na drzewie, czy w bedrockowej po prostu tajnej bazie.
o właśnie. Tak, i możecie zaznaczyć to w ankiecie, co będzie najlepsze,
Co myślisz? Ale już nie ma ankiet na YouTubie, zostały wycofane niestety.
ale ja zrobię swoją ankietę w postach, będziecie mogli tam sobie zaznaczać. Ha! I co? No i słuchaj, no i teraz w takim razie ja myślę, że wolałabym domek po prostu na drzewie, więc ja tutaj sobie wsiądę do autka i ty jedź po prostu.
A, no dobra. Dobra.
Z drogi, z drogi, przepraszamy.
Goryle! Goryle tu stoją, King Kongi! Ja wam dam!
O nie, słuchaj, to są jego ludzie, to są jego ludzie, nie?
O nie! O nie! O, poczekaj, ja muszę zwiewać stąd, bo one po prostu są straszne.
Dobra, dobra. Ale napakowane, co?
Dobra.
Dawaj, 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 słuchaj, szybko wsiadamy tutaj, dawaj, ty prowadzisz.
No. Dobra. Ale to ja mam prowadzić, to przecież my nie dojedziemy tutaj nigdzie.
Dobra, słuchaj, tutaj jak widzisz jest dużo domków na drzewie, nawet kiedyś mieliśmy taki jeden. Musimy teraz znaleźć jakiś jeden na sprzedaż.
No.
Ja ogólnie mam trochę sztabek złota, ty też masz przy sobie coś?
Ja mam 64 jabłuszka. Tylko i TNT.
No a ja, słuchaj, a ja mam 32 sztabki.
TNT, żeby wysadzić kogoś.
Musimy znaleźć jakiś domek na drzewie na sprzedaż i się tam schować. I to szybko, bo jak widzisz w ogóle, słuchaj, patrz, że King Kong ma swoich ludzi.
Ty, a tu jakiś pan stoi. No, zobaczcie, oni tam stoją.
On nie jest sam, nie działa w pojedynkę. Ma swoich goryli, którzy też tutaj mu pomagają, dlatego nie jesteśmy, słuchaj, sami.
No.
Dobra, tutaj jakiś pan jest, czekaj. Na sprzedaż tanio.
Dzień dobry, dzień dobry.
O, dzień dobry.
O.
My tą okazję chcielibyśmy tutaj tanio, jak pan mówi. Lumi, trzymaj tutaj kaskę, kup od niego, a ja pilnuję tutaj, czy nie idzie nigdzie King Kong.
Dobra. Chciałabym kupić.
Rozejrzę się tutaj.
O, idealnie, proszę pana, co do złotóweczki się zgadza. No to w takim razie ja będę bardzo zadowolona z tego mieszkanka. Słuchaj, mamy klucze do naszego mieszkania.
Kupione? Dobra, otwieraj.
Tak, mamy kupione. Dobra, hop, udało się.
Dobra.
Ty, ale to taka drabina wysoka, ja nie mogę. Normalnie tak będę po drabinie, to coś...
Ups, ups.
No co ty zrobiłeś?
No przepraszam, pomogę ci.
O nie.
A po co tam wskoczyłaś? Bym ci tu, słuchaj, zrobił schodki, a ty żeś spadła na dół i od początku musisz. No taki mały trolek, słuchaj. A teraz, słuchaj, jeszcze jajkiem cię bęc, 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 bęc.
No wiesz co? No może... No nie, ja tam trolli żadnych nie chcę. <gasps> Ale tu jest pięknie, w ogóle zobaczcie, tu będzie widok w ogóle na całe miasto. Nie wiem, GPlay, czy ty to widzisz?
Tylko teraz, słuchaj, pierwsze pytanie.
Ja cię...
Czy my tu jesteśmy bezpieczni, jeśli chodzi, wiesz co, o sprawy z King Kongiem? Czy na pewno się tu nie dostanie i nas tutaj nie znajdzie?
O, już jesteśmy bezpieczni, proszę zobaczyć, już tutaj postawiłam za pierwsze nasze takie bezpieczeństwo.
Laser? No dobra, no to myślę, że King Konga, słuchaj, to nie ruszy.
<laughs> Pierwszy taki laserek będzie.
Mamy w ogóle fajną kuchnię wyposażona.
Ej, jaka ładna jest ta kuchnia.
No powiem ci, że domek jest niczego sobie.
No.
Tutaj jest fajna jakaś sypialnia.
Tu? O, ciekawe czy mięciutkie, mięciutkie w sumie to łóżko.
Wow!
Pokaż.
A tutaj w ogóle jest, słuchaj, ten. Tutaj jest normalnie balkon.
Taras.
Ej, chyba widzę King Konga, zbliża się tam, zobacz.
Co?
Stoi tam, widzisz?
Pokaż.
Widać jego kawałek tam.
Poczekajcie. No, widzę kawałek jego, widzę.
Musimy się chować, żeby nas tutaj tylko nie zobaczył.
O nie.
Dobra, chowamy się, chowamy się. Słuchaj, ja ogólnie idę po jakieś jedzenie, bo będziemy potrzebowali jedzenie.
No. O, jeszcze do toalety ja na chwilę muszę. No, możesz mi mówić.
Dobra, ja idę po jedzenie, słuchaj, bo tutaj widzę, że jest pusta lodówka, będziemy musieli tutaj się schronić, a nie mamy nic do jedzenia, to ja przyjdę zaraz.
To wiesz co? Bierz lasery. Poczekaj, ja ci coś dam.
Dobra, dookoła domku mam to ułożyć?
Ty sobie weź tutaj te lasery, tak? Tak, tak, właśnie, żebyś tak zrobił, dobra? I będzie wtedy bezpieczniej tutaj, dobra.
Dobra.
A ja sobie tu ugotuję nam coś dobrego na obiad. Mogą być pierogi na przykład. To będę tu robić te pierogi.
No słuchaj, ale właśnie jest pusta lodówka, to nie wiem jak to zrobisz. Tak czy inaczej zaraz przyniosę mąkę i jakiś farszyk i zrobimy te pierogi.
O, faktycznie. Dobra, no dobra, to ty idź. Słuchajcie, ogólnie Musicie napisać w komentarzach, czy wam się podoba moje nowe mieszkanko i może wymyślimy jakąś piosenkę, że King Kong już tutaj nigdy do nas nie przyjdzie, ha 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 ha, w ogóle zobaczcie, jak my jesteśmy wysoko, on tutaj nawet nie da rady przyjść. No, ogólnie ten wystrój domku bardzo mi się podoba, wszystko bardzo ładnie wygląda. Jeszcze...
Halo, halo. Dzień doberek.
O nie, o nie, mówiłam, że masz tutaj już nie przychodzić, co ty tutaj robisz?
Witam. Siemanko. Myślałaś, że was nie znajdę? Przecież to było oczywiste, że gdzieś się schowacie, a ja tutaj mam wszędzie ludzi i moje goryle mi powiedziały, że tutaj wy sobie zamieszkaliście, także słuchaj, złaź tutaj na dół.
A w ogóle wiesz, co ci powiem? O nie, nie psuj mi mojego domku, ja go bardzo drogo dzisiaj kupiłam. Ej, no zostaw, no.
Złaź tu na dół, słuchaj, albo się inaczej pogadamy. Tamten twój stary dom w ogóle już się nie nadaje do użytku. Schodzisz czy nie schodzisz?
Ej, wiesz co, zejdę za 5 minut, dobra? Za chwilkę zejdę.
Nie, 5 minut miałaś na...
No nie, no weź przestań.
Schodzisz czy nie schodzisz?
No schodzę, schodzę, już schodzę, no ale zejdę z drugiej strony, z drugiej strony.
Dobra, to czekam. Czekam na dole, okej.
Czekajcie, czekajcie, w ogóle co tu się wydarzyło? Czekajcie, stanę tutaj, żeby on mnie może jakoś nie zobaczy. Co tu się w ogóle stało? On znowu przecież jak GPlay to zobaczy, to ja nie wiem, co to będzie. No następny dom po prostu taki rozwalony. No nie wiem, może macie jakiś pomysł, jak ja mam się stąd wydostać. No zobaczcie w ogóle, jak to wygląda. Co ja mam teraz zrobić? No przecież ten dom to wygląda jak jedno wielkie takie urwisko. Nie no, no poczekam może na GPlaya, może dam jakoś radę. Coś musimy wykombinować, bo po prostu nie wiem, co z tego będzie.
Jestem. Siemanko, Lumi.
No, nie wiem, czy ty będziesz zadowolony.
Ej, co tu się stało? Ej, ja tu lasery rozkładam wszędzie, słuchaj, i ten, a co to w ogóle, co to ma być?
No bo słuchaj, bo przyszedł King Kong. Chyba go wywołałam, bo śpiewałam o nim nawet chwilę piosenkę, wiesz? No chciałam wymyślić.
I co, śpiewałaś i go może właśnie zawołałaś tą piosenką i zniszczył, no i co, kolejny domek zniszczony, kolejna baza miał nas tutaj nie znaleźć, Lumi.
No i słuchaj, on powiedział, że on rozwali ten dom, jak zaraz przyjdzie. Ale wiesz co? Ostatnio pisali w telewizji, że jakieś wielkie wykopalisko jest. A może my go tam wrzucimy do tej dziury? Co ty o tym myślisz?
Ty, czekaj, czekaj, chodź tutaj na balkon, w ogóle tam widzisz, jest jakby jakaś budowa rozpoczęta, jakaś dziura na fundamenty, widzisz?
No. No.
A co jakbyśmy zrobili, usypali to trawą?
Tak. A on tam wrócił! On tam wrócił, on dalej tam stoi. Zobacz, przyszedł, wrócił.
A, dobra,
Ty, bo my złe miejsce wybraliśmy, bo on przecież lubi chodzić po drzewach, nawet jakby.
czekaj, my też możemy tutaj, właśnie przecież małpki chodzą po drzewach, nie?
No.
Dobra, chodź, zrobimy tutaj parkour, dasz radę tu przeskoczyć parkurowo? Hop, tutaj, powolutku, o, dobrze.
No. Jest. O, zobaczcie.
Słuchaj, teraz, wiesz co, teraz musimy...
O, teraz to będzie ciężko, żebym ja chyba tak przeskoczyła.
Dawaj, dawaj, na sprincie.
Ups.
Ile ma serduszek? Udało się?
Ej, Dużo, dużo mam. W ogóle prawie nic mnie to nie bolało.
Dobra, patrz, jest odwrócony do nas tyłem.
No, co?
Słuchaj, teraz tak, musimy tutaj szybko to wszystko w ogóle zrobić. Wiesz co, ja mam taką o trawę jakby, która robi kamuflaż.
Jaka dziura, jaka ona jest wielka! Ja nie mogę, nawet się nie spodziewałam, że aż taka będzie.
Tak. Słuchaj, zrobimy tak, patrz na razie, czy on nie idzie.
No. Dobra.
Zrobimy po prostu tutaj ukrytą taką dziurę i po prostu go zwabimy, wiesz co, będziemy się z niego śmiali, elemele dudki i w ogóle możesz tam do niego podejść, słuchaj, i zobaczyć, wiesz co, odwracać jego uwagę w razie co.
Nie idzie. Oj. No. Odwrócił się. Dobra, poczekaj, ja tu będę tak.
Widzi nas?
No, on ogólnie się odwrócił, ale patrzy się tak bokiem. A może ja bym go tak wzięła, nie wiem, TNT? Nie, albo lepiej nie, lepiej w ogóle go wrzucić.
Nie, potrzebujemy jeszcze czasu, ja jeszcze nie skończyłem, słuchaj, już tu kończę, praktycznie zostało mi, nie wiem, 30 sekund,
Halo, halo, King Kongu. Ty, on tutaj w ogóle stoi, gdzie my kiedyś tutaj graliśmy w taką fajną grę. Ja cię.
że nie można opuszczać tego terenu tam, tak?
No, tego terenu. A tam w ogóle też TNT jest. Ja cię, ale w ogóle on jest jakiś dziwny.
Ciekawe, czy są tu widzowie teraz, którzy oglądali ten odcinek, nie?
O.
Na tym filmie.
No właśnie, możecie zostawić łapeczkę w górę, jak ktoś tutaj oczywiście oglądał go. Patrzcie, odwrócił się.
Dobra.
Co? Już?
Lumi, praktycznie, zobacz, już tutaj wszystko jest.
Już, no.
Jak to wygląda? Nic nie widać? Myślisz, że King Kong tu wpadnie i się nie skapnie?
No, myślę, że on wpadnie, ale tu jeszcze taki kawałek trochę tego został. Czy myślisz, że to...
Dobra, to zostawimy. On będzie myślał pewnie, że tu jest po prostu dziura, że ona jest tutaj. Trzeba zostawić, bo tu była ta dziura, ale nie spodziewa się, że tu jest też wielka dziura i wtedy tutaj jest taki mostek, szybko się tu przebiegnie, a musimy mieć nadzieję, że po prostu on tutaj wpadnie i wiesz co, jak nas będzie gonił, to po prostu wleci i będzie kozacko.
No. No. A no właśnie. No.
Także co, idziemy?
Ty, ekstra, no idziemy, idziemy po niego, tylko żebym ja tam nie wpadła.
Dawaj się, pośmiejemy się z niego. Tylu mi ogólnie, ja go może wezmę na siebie, ty pobiegniesz też tędy, ale ja też.
Dobra. Dobra. No.
I dobra, King Kongu, słyszeliśmy, że chcesz tutaj, żeby Lumi była twoją koleżanką, jednak postanowiliśmy, że może być tą twoją koleżanką, wiesz?
Dobra. King Kongu! Ha, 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 ha.
Ej, ale co ci się nie podoba, co zazdrosny jesteś?
O ja cię! Haha, King Kong, ale ty jesteś brzydki i taki gruby, ha, ha, ha.
Dobra, Lumi, dobra, szybko, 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 szybko. Dobra, dobra, dobra.
Poczekajcie, ja tędy, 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 tędy i...
Ej, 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 dobra, wraca, wraca, chyba coś się zorientował, za szybko biegłem, słuchaj.
Ty! <laughs> No, dawaj.
Ej, wracaj tutaj, wracaj tutaj, ej, jesteś w ogóle nieładny, nieładny jesteś, King Kong.
King Kong! Brzydki jesteś, King Kong, jesteś taki niefajny, ha, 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 ha.
No.
W ogóle te twoje King Kongowe, te takie mniejsze stworki to też są...
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Ty! O nie, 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 nie.
Wow, Lumi, wrzucaj go tam.
Dobra, dawajcie, musimy go tam wrzucić, tylko on w ogóle nie chce, żeby tam po prostu wpaść.
Dobra, dobra, słuchaj, dawaj, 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 ja tutaj już jestem.
Dobra. Aj, mi serduszek zabiera.
Dobra, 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 jest, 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 już, już prawie, jak on tutaj w ogóle wisi tutaj, jest!
Blokuje. Jest! Uwaga, uwaga!
Leciał. Co teraz z nim robimy, słuchaj, zalejemy go lawą, czy co myślisz?
<laughs> No, a może ja bym tak wzięła te TNT, tak jeszcze porozkładała?
Dawaj, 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 na głowę mu TNT, weźmiemy jeszcze lawę i to będzie najlepsza opcja.
<laughs>
Słuchaj, sam tam wleciałem, ale szybko się zrespiłem, a on w ogóle tam dalej siedzi.
Tak.
Ja aż tak dużo, Lumi?
No i bardzo dobrze.
No, a co ty myślałeś, to co, odpalać już? Odpalamy?
Dawaj, dawaj. Czekaj, ja tu jeszcze puszczę lawę może. Zobaczymy w ogóle, czy to coś mu zrobi. Okej, także tutaj na przykład, hop.
Uwaga! O, ale tak średnio chyba to akurat na niego zadziałało.
Jak tam? Nie no, dostał, dostał. Patrz, spada teraz lawa jeszcze na niego. Dawaj, Lumi, rób mu normalnie eksplozję. Dobra.
O, i jeszcze to.
Dobra, dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze lawa zaraz tutaj na niego zleci.
<laughs> A właśnie on się tak idealnie, zobaczcie, ustawił w sam raz pod tą lawę. O nie, zasłoniłeś mi tutaj najfajniejszy widok jeszcze.
Ja.
Poczekaj, tylko żebym...
Dobra, to słuchaj, z drugiej strony możesz podejść sobie tutaj.
O, <gasps> patrzcie, patrzcie, ale się będzie działo w ogóle, przecież on teraz się cały roztopi.
Uwaga. Patrz, on nie widzi chyba tego i jest, podpalił się.
<laughs> Ale dobrze, ale dobrze.
No i pięknie i słuchaj, stąd dobrze widać tutaj, słuchaj, gdzie ja jestem, dobrze, dobrze tutaj widać.
Tak, poczekaj tylko, żebym zdążyła tutaj, o.
Dobra.
Dobra.
King Kong, to już chyba koniec z tobą.
Jocie, ale ekstra.
Poddaj się.
No i wiecie co ja wam powiem, że mi się wydaje po prostu, że wygraliśmy i już więcej tych king... Jest, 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 jest! Udało nam się, udało się, udało się nam po prostu.
Uhu.
Ty, coś się złego wydarzyło, King Kong powrócił i to jeszcze palący się tutaj.
Też się zrespił. O nie, dobra, to musimy, słuchaj, uciekać.
Wiesz co?
On chyba się nie poddaje.
Chyba jednak uciekamy. Ja tutaj porozpalam może jakieś ogniska.
Wiesz gdzie? Idziemy teraz do bedrockowej tajnej bazy.
No.
Tam się schowamy. Mam nadzieję, jeśli w sumie widzowie wiedzą, może na przykład widzowie nam powiedzą, czy King Kong jest w stanie się przebić przez bedrock, czy nie jest w stanie się przebić przez bedrock.
No właśnie.
Także musimy uciekać, słuchaj, bo on nam nie da spokoju.
Tak. To my... No właśnie.
Także biegniemy.
I my uciekamy i się z wami żegnamy i zobaczymy, czy tam nie będzie lepiej. To pa, pa!
Trzymajcie się, pa pa.